Dawaj kola jakiegoś rolę.
Okay, guys, do you wanna go A rush?
Yeah. Can you smoke sandwich?
Okay, I smoke camera and I flash.
Let's go.
And my teammate...
Rush Goofy od nogę może. Mamy
We will smoke hell and you need to molly backside someone.
Tak?
Can you molly backside?
Yeah.
What we do? We rush A?
Yeah, rush sandwich, rush sandwich.
Palisz? O kurwa.
Nie no, idę kurwa delki jaką kogoś.
Tak, granaty.
Ta, zajebiście.
New box.
I hold hell yellow, I have hell.
Konektor.
L? Jest, on gra late, on będzie grać ostatni.
One red and one is pop.
No ale nie tak kurwa.
No kurwa, czemu wychyliłeś?
Wychyliłem. O, defo mają.
Bez defa, bez defa.
Bez. Co znaczy wychyliłem kurwa mać, jak gość elektryk biegnie. I will just do sandwich, we can play slower. Maybe you want to go Ivy with Deagle or something, we will try to get entry on B.
Yeah.
Krótko, no małe.
Mało jest.
Mała nie bieg, więc możemy chyba dolną.
One
One ivy.
Znaczy góra, ja pierdolę.
is Ivy, one is Ivy.
Small, one pop, one upper.
Ja pierdolę.
Two guys, two Ivy, two Ivy, two camera.
Camera still. That's ready, no?
Planting B. One piece for upper. O, one lower, kurwa. No i gdzie on był? Smoku pies.
No tak.
Ja pierdolę.
Kurwa. Skoczył sandwich, red.
Wysadzam to.
We can H maybe.
Olo.
Dajcie mi jakiegoś kutasa!
Bomba, sandwich,
Ja, can chill.
2B guys, 2B, 2B, 2B. One con and one over.
Olo.
Con and over.
Idę to, ale...
Raczej od noga był.
Czego nie ma? Ja pójść.
Ja wychodzę, to możesz mnie zrefragować.
S hell. Palę hell dick.
SK
Nie wyszedł hell.
Za besem.
Kamera jeden.
Nie wiem, gdzie jest drugi. Nie wiem, mógł być za BS-em.
SK był jeden chyba.
Ja idę zabić stary BS, czekaj.
Oj, nie ma. Ja to na B chyba idę. A. Pozdro.
O, gdzie był?
Łomek kurwa, no w B-sie.
One main, one main.
A sorry. In smoke.
Katka. Chodź z niego.
Na BS-ie cały czas.
No zobacz, kurwa, gość akurat zeskakuje kurwa z BS-a, no.
Timing, tak.
Ja pierdolę, no przecież...
Możemy to nawet poszukać.
Co to pieca?
Chodźmy dolną zrobić. Popis dead.
One hell, one hell.
Daleko rzucał to.
Chcemy tutaj? Ja bym doskoczył i go zabił.
To chodź.
Nie, do dwóch. Tu RB, tu RB, tu RB.
Wait.
One sandwich.
Biorę smoka z małej jak coś.
Był góra jak coś.
Guys, one hell. Guys, one hell and one city. I don't know.
Yeah, we are coming. I smoke camera.
Ja prowadzę.
New box. No, w chuja leci, kurwa.
Nie box.
Hell. Nie, pierdolę no.
Nothing pop.
I can flash. I flash?
Chodź.
Close them.
Upper B 10 HP.
One is Olof, guys, one is Olof.
2 RP, 1 is upper 10 HP.
Elektryk. Dead.
Camera dead.
2 RP.
Kamera, one kamera.
One con, nice
Kamera
10
One dead.
guys.
HP, 10 HP, 10 HP, he's B player.
Maybe hell.
He was B player, what you.
Ale mieli chujową ustawkę, kurwa.
O, patrz ktoś. Gdzieś chował łomek.
Gdzie był?
W respie chciał iść na drzewko.
Nice guys, insane.
Nie wiem. Chodź tam, a chociaż, no nie, potrzebuję.
I smoke sandwich.
I run pop, guys.
Go, go. Can you smoke upper also and molly lower?
Insta.
Oh, perfect.
Yes, I will.
He throws nade on B, so watch out.
It's okay.
Yeah, you can jump out that night.
I have good spawn, so I will. Do you have flash on pop?
He's jigging lower.
No.
Oh, wait, wait.
They more me. One ally, guys.
Two side, two side.
One box.
Alone B.
What?
O kurwa.
Close pop. Nie wiem. Dostaję nade za połowę HP.
Ja to samo, ale...
No worries, I have B.
No i kurwa rzucałem... A chuj.
Yeah, but our whole team diamond.
A ja wyszedłem 10 sekund po.
Ja tak samo. Do Elki wchodzę kurwa po granatach i... Nate opóźniony kurwa.
Co to jest za marka samochodu?
Nie ma. <laughs> Nie ma brandu.
To jest Golf.
Kurwa, ej, one się rozmnożyły chyba. Flashuję za plecy.
Wyjechał tam.
Dead. Pub clear. There is more B players. I have a full B though.
Nice.
But I'm going A. Oh, one out, one out, it's fine. One is out B, he cannot rotate to A.
Goofy.
Co?
Cię rozjebie.
Przecież on zgasił, kurwa.
A zgasił, ty masz zgasił mózg.
To jest?
I zaraz mózg zgaszę.
Side, side, side.
Trzymają. Mają wyjście czy nie?
A? Hmm? Nie wyjdą zeski. Małej też nie wyjdą. Jakiś tam będzie.
Gdzie jedziemy teraz, Goofy?
Nie, do B to inny.
No, na pokoje co runda.
Jeszcze raz rzucisz chujowego molo, to cię rozjebie.
Może byś tyle nie jęczał, to byłby dobry. Jo.
I smoke on. I have ready flash.
You can be inside smoke, I mean.
You want flash?
Sandwich dead.
Yes.
Go, go, go fast.
I flash?
One more close somewhere, guys, probably.
I missed.
Care close.
That's a nice
Small guy.
Pick up.
miss.
One Ivy.
Nie mamy Amaina, nie mamy Amaina.
One electric, elec.
One E-box one. To ten z Olofa raczej.
Red. Half HP.
One more have to be somewhere, side or E.
On dać?
Watch out, pop. Pop las, pop las.
Pop, pop.
Pala, masz power.
Ja pierdolę. Nie.
What? You wanna rush me?
Ah, yeah, something like this would be good. Like you can do util, I will extinguish your molly and we push lower.
I do sandwich.
Okay. Actually, let's do it. I will. I do more. I do more.
To jest ćpu, no on chyba jarał coś.
Daj Ralen flasha na chociaż.
I smoke sandwich. I smoke sandwich. Pop one. One pop.
Corner,
Corner.
corner, pop.
On u mnie zginął ogólnie, jak coś.
No mamy idiotów w drużynie, co nie wiedzą, co kurwa robić, no.
Nie no.
Ej! Kurwa! Tu prawie zaczarowane było.
Masz jeszcze jednego.
Flashuję, spodnie, uważaj.
Con, con, con.
Kon.
And hell. O, to jest mocne. Hell one. Out, out. One out red. Many red, many red. One more, one more.
Ralinci.
And sandwich.
Side.
Right.
Hello.
Kurwa, jakbym miał uspo, też bym jednego daję minimum. Mam flasha jeszcze jednego.
Bierasz, bierasz, or poproszę.
Chcesz do nas strzela? O, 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 o!
O, five guys.
Flashuję, kurwa, przed.
<laughs> No, to jest hit, że nikt nie umarł ogólnie.
Oj.
To jest again.
To be rush.
Jeszcze jeden.
Two main. Last two main.
Wygrywamy.
Sandwich rushuję.
Weszli bez.
Kładzie fiut. Yeah, so bad.
Brawo.
Yeah.
Jeszcze mało. Na chujowy smok, Nie chłop robić.
You want
Yeah, wait, wait.
Zabiję Melkę.
Yeah, I resmoke lower, I holding up.
A kogo to smok?
Okay.
Chuj.
You have flash ready?
Mój?
Yes, I'm ready.
O, kto wrzucał?
Do it, do it, do it.
Flashing.
Elka.
No one. I watch lower.
Okay.
Patrzę mało.
Przed Elką jeden. Poszedł na flasha się ustawia.
One
Dostałem głowę.
Nie flash, Amy?
pop, one team.
No.
I'm believing you.
Mało może zaraz wyjść, uwaga. Mało wyszło.
Czy jeden Elka? Amy, Amy.
One more pop.
O,
I box.
Out top and over.
o, bo.
E-box and pop. Aj, chuj w dupę.
Ej, co ten chłop kurwa pomarańczowy chuja robi?
Nie wiem, on kierownicę zajebał na małą. GG guys, was nice to play with you.
Resistance, kurwa.
I do pieca.
Na farcie.